Witam wszystkich bardzo serdecznie w Just Culture News, ja nazywam się Seth Donner. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, rozpoczęła się przedprodukcja większości filmów i seriali czwartej fazy Marvel Cinematic Universe, a co za tym idzie, codziennie dostajemy nowe informacje. Tych ostatnio się trochę wylało, więc możecie oczekiwać kilku filmów z przybliżeniem potencjalnej fabuły niektórych produkcji. Dziś jednak mamy świetną informację, która nie jest przeciekiem, ani zdjęciem zrobionym z ukrytej kamery. Ostatnio jeden z aktorów Strażników Galaktyki potwierdził mocne połączenie z Thorem. Pod koniec Avengers Endgame byliśmy świadkami pojawienia się, a raczej zestarzenia się Kapitana Ameryki. I to jest główny element, który zapadł nam w pamięci, jednak koniec tego filmu przyniósł nam potwierdzenie, że Thor, Bóg Piorunów, dalej będzie splatany wraz ze Strażnikami Galaktyki. Pierwsze ich połączenie widzieliśmy podczas Infinity War, gdzie to Thor został przez naszą ukochaną gromadkę uratowany. Od tego momentu wiele osób spekulowało, że dostaniemy na stałe ich połączenie, jednak po problemach z Jamesem Gunnem i jego ostatecznym powrocie sam los Strażników był dość niepewny. Dziś wiemy, że film oficjalnie powstaje i będzie częścią piątej fazy M C U. Jednak jak się okazuje, to nie oznacza, że nie dostaniemy Strażników już trochę wcześniej. Aktor Vin Diesel, który podkłada głos postaci Groota, tak, ktoś profesjonalnie podkłada mu głos,
We are Groot.
zdradził, że Strażnicy na dobre zaprzyjaźnili się z Thorem. I tutaj cytujemy jego wypowiedź. Taika Waititi rozmawiał ze mną na temat współpracy Strażników Galaktyki i Thora, która, bądźmy szczerzy, zapowiada się naprawdę interesująco. Nikt nie zna dokładnej przyszłości i teraz rozumiem, że prawdopodobnie nie powinienem tego wszystkiego mówić. Bądźmy szczerzy, z tej wypowiedzi nie da się wywnioskować, że chodzi dokładnie o kolejny film Thora. To jednak wielkie strony znane na całym świecie piszące o tej tematyce szybko sprawdziły ten temat. Okazuje się, że plany rzeczywiście zakładają pojawienie się Strażników w Thor Love and Thunder, jednak nie w pełnym składzie. Wszystkie strony donoszą pojawienie się Groota i Rocketa, czyli dwóch strażników, którzy polecieli z Thorem, a nie z Quillem podczas Infinity War. To ma sens patrząc na dalszą część filmu i Endgame. Z drugiej jednak strony ma to sens, że Quill i Nebula będą dalej szukać Gamory, ponieważ wszyscy wiedzą, że gdzieś tam ona jednak jest. Dodatkową informacją jest też kolejny poziom dojrzewania Groota. Jak donoszą strony takie jak C B R, Screen Rant czy Polygon, Groot pojawi się w swojej jednej z najmocniejszych postaci, czyli Alpha Groot. Daje to też możliwość na kolejne świetne duety z Thorem czy z Rocketem, choć nieważne od postaci, Groot i tak jest śliczny. Wygląda więc na to, że filmy od teraz będą ze sobą bardziej powiązane niż miało to miejsce w pierwszych trzech fazach M C U. Wystarczy spojrzeć teraz na Thora bądź na drugi solowy film Doktora Strange'a, gdzie mówi się o pojawieniu się nawet kilku znanych nam dobrze postaci. Z takiego rozwoju spraw wystarczy się Tylko cieszyć, ponieważ im więcej bohaterów na ekranie, tym dla nas lepiej. Szczególnie, że na start samej produkcji następnego filmu o Strażnikach musimy sporo poczekać. A wy cieszycie się z obecności Strażników Galaktyki w filmie Thora? Dajcie nam znać w komentarzach. A po więcej szybkich newsów i ciekawych filmów zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Możecie też wesprzeć nasz rozwój, kupując świetnie wyglądające rzeczy z waszymi ulubionymi superbohaterami ze sklepu podanego w opisie i w pierwszym komentarzu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Sedonor z Just Culture i słyszymy się już wkrótce.